To pokazuje, że historia może się powtórzyć w Polsce. Że dzisiaj potrzebujemy naprawdę potężnego chrześcijańskiego przekazu. Potrzebujemy chrześcijańskiego uniwersytetu. I do tego potrzebni są oddani chrześcijanie z całej Polski. Tak jak wtedy do tłumaczenia Biblii. Dzisiaj to każdy mały kościół sobie może tłumaczenie Biblii zrobić, sam to tam nie problem. Ale założyć chrześcijański uniwersytet na poziomie, to jest ogromny wysiłek. No i teraz pytanie. Czy chrześcijanie w Polsce, ja nie mówię, żeby się przyłączali do naszego kościoła, nie. Ale czy staną w Bożym szeregu? Czy rozpoznacie wolę Boga, że to jest potrzebne? Jeśli wy umiecie to zrobić lepiej od nas, to my się do was przyłączymy. Ale czekaliśmy dwadzieścia lat. I dupyście nie ruszyli! To przynajmniej teraz się przyłączcie! A nie stójcie z boku i kąsajcie po nogawkach. Obszczymurki jedne. Tak samo, jak wtedy Radziwiłł sam musiał zrobić to dzieło. Tak samo dzisiaj odpowiada pseudochrześcijańska Polska. Stoi z boku i krytykuje co najwyżej. Bóg was rozliczy, nie ja. A my zrobimy swoje. A po jaką cholerę jest nam ta Rada Europy? Proszę o jeden argument. Po co Polska pomaga taki twór hodować i uratować od zdechnięcia? Niech zdycha to truchło komunistyczno-globalistyczne. Po co nam to ratować? Jaka, jaka korzyść dla Polski z tego będzie? Że będziemy wpłacać do tego syfu jakąś składkę swoją? Tylko tyle.